Niech żyje piwna rewolucja. Zaczynamy relację z Warszawskiego Festiwalu Piwa. Zaczynamy od czegoś lekkiego, czyli od APA. APA Labirytm z Nepomucena. To jest piwo uwarzone dla zespołu Labirytm, tak? Czy wraz z... We współpracy.
We współpracy z okazji wydania ich nowej, drugiej płyty.
A to jest zespół z Milicza, tak?
Milicki zespół, nasi przyjaciele, znamy się od lat. Oho, ho.
No to powiedz o piwie.
Klasyczna APA 12, chmielone na goryczkę czterema odmianami chmielu, Simcoe, Mozaik, Citra i Centennial,
Fajnie. Citra i Centenniala fajnie czuć, taki grapefruit.
a na zimno było tylko Citra.
Tylko citra, no właśnie, citra. Cytrus, no taki kwintesencja piwnej rewolucji. Bardzo fajnie. Bardzo fajne, grapefruitowe, wytrawne. Lekkie.
Takie miało być do picia po prostu najpierw.
Goryczka średnia.
Obawiałem się, że goryczka będzie mała po przelewaniu do leżaka, ale jednak chmielenie na zimno też podnosi goryczkę. Podniosło to.
Znaczy zielsko wnosi, takie garbniki, nie?
No właśnie.
Bardzo fajne. Na początek. Jeszcze macie nowe Black IPA.
Black IPA i koźlak jesienny, czyli koźlak w stylu holenderskim.
Spróbuję. Setka, <laughs> ale to później. No
Nie ma dużo karmelu.
i oczywiście nowy browar Warsztat Piwowarski Marusi, ale to spróbuję, jak Marusia się pojawi, żeby coś tam podpytać, jak to tam wszystko przebiegało. O, fajne. Co nowego? Aha, bo ty mi napisałeś, ja w końcu nie dałem tego w piwnych newsach. Uwarzyliście piwo na Jundze, tak?
Tak.
Z?
Z Łukaszem Nowakiem, piwowarem domowym z Gdańska, który jest takim,
No użyj tej frazy, <laughs> to było dobre.
jak to napisałem?
Że nadworny...
A nadworny piwowar cesarza polskiego chmielu, czyli Pawła Piłata. I według jego receptury, on już w domu to piwo uwarzył.
To była Junga Szyszka?
Nie, granulat.
Granulat, ale tegoroczny.
Tegoroczny. Od Pawła przyszło 15 kilo jungi i uwarzyliśmy Session Brown IPA
Session, czyli ile ekstraktu?
13. 13 i tylko junga. I na jungę, i junga, i...
Jest i Marusia.
A, to się nagrywa już?
Tak. Lecimy. Marusia sprawdza, czy możemy pić.
Wyszli z browaru o 9.
To się w transporcie nie zepsuło.
Tak jest. Czy może macie płuczkę?
TPD dał.
Macie. Zawsze macie. Nepomucen zawsze ma płuczkę.
Profesjonalnie.
Dalej, proszę.
Nalewamy. Tak, właśnie.
Twoje piwo to lej.
Z wodą trochę.
Nie, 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 już było nalane wcześniej chyba, także... Aha, woda była w tym, w pokalu. No trudno. Za duży ten masz.
No jeszcze.
Szwung.
To jeszcze nie wyregulowane.
Dobra, próbujemy. Ty już masz?
Nie masz? A dlaczego? A, to ja mi leję?
Tak. Źle? Aha, nie, bo ty chciałeś, żeby Marusia nalała.
Bo ja chcę ustawić.
No dobra, no będzie inaczej smakowało, no. Sorry.
No nie, to...
O.
Za nowy browar.
Tak jest. Zdecydowanie.
Dobra, już tam nie szukaj, nie szukaj.
Nie no, jak tutaj aromaty jak na starty naprawdę, nie ma ani żadnej siarki.
Taki melonowy dla mnie jest.
Nie, siarka bardzo utrzymywała się na początku, ale potem zeszła w miarę dojrzewania, nie?
Jest elegancko. Czyli piwo ile leżakowało?
A łącznie to 5 tygodni z fermentacją. No, ale już półtora tygodnia temu już było fajne.
Czyli prawie jak lager. 5 tygodni. Znaczy no 4 tygodnie, tak, bo bez fermentacji.
Lager to powinien być 12. Bo to jest 12, tak? Czy 12?
Jak na pierwszą warkę aromat jest ok.
Ale Kunze pisał, że to już nie, przy tych słodach nie potrzeba.
Nie, nie, nie w tych czasach, tak. No to dobrze.
Wystarczy półtora miesiąca dla lageru. Tak było kiedyś, ale te słody już są tak zrobione teraz, że nie potrzeba.
No ale to też
Goryczka średnia.
Grapefruit, mocny grapefruit dla mnie.
wiesz, jak
Bardzo owocowe,
No nie rzucił mi się grapefruit, ale goryczka średnia. Natomiast jest takie, przez to, że jest mocno zmętnione, bo to jest początek beczki, jest takie miękkie, taka faktura jest taka...
ale jednak na języku ta goryczka się osadza. Ona jest taka specyficzna. Nie to, żeby tutaj... Znaczy to nie jest kryptoreklama, bo jesteśmy na stanowisku Nepomucena i wystartowałem
Ja też. Labirytm.
labirytm. Wzorcowa apa dla mnie. Wzorcowa apa, więc
Bardzo dobre. Znaczy mogłabym, znaczy no, goryczka tam jest też średnia taka.
nawet trochę niska, ale słuchajcie, 4,4 alko. Po prostu idealnie na festiwal. Także to powinno być
Nie, na festiwal są idealne risy. Tylko że nie w 0,3 pojemności.
w pitcherach. 1,5 litra i po festiwalu. Także no, ale no jak mówię, jak na start, jak na pierwszą warkę, okej.
To Marusiu, opowiedz coś o browarze. Jaka warzelnia, jakie wybicie
kocioł warzelny 600 litrów, ale do samego brzegu, także takie realne wybicie to powiedzmy 450.
robocze.
Przy czym oczywiście są straty w międzyczasie gdzieś tam, to piwo gdzieś znika po prostu. Niby jest tylko jedna rura.
Sławoj wypija. <laughs>
Nie no, ale strasznie dużo jakoś.
Brzeczkę?
No słodkie, no to wiesz, kalorie.
Niby jest jedna rura, ale w tym fermentorze potem ląduje dużo mniej tego piwa.
Mhm. Fermentory takie same, czy podwójne?
Jeden mamy od Artezana kupiony jeszcze 3 lata temu. No to on jest 1100 tam z pojemnością do 1000, no ale to robimy dwie warki,
Na dwie warki.
Czyli fermentacja oddzielnie, tak?
Mhm.
czyli...
Fermentacja tanki fermentacyjne macie.
Znaczy fermentacyjno-leżakowe raczej.
Czyli unitary.
Póki co na pewno tak będziemy robić, bo mamy mało, więc po prostu, żeby jakąś tam ciągłość produkcji zapewnić i różne piwa, 4 łącznie.
Mało, czyli co, 3?
Ale tamte pozostałe też 1000 ten, czy ile?
Mniejsze, tamte to tak, no tak liczę na to, że jeden nastaw 800 litrów max, nie?
Mhm.
Czyli bardzo malutko, nie? Potem mówię, jeszcze te straty, bo to tak drożdże się ściąga z chmielenia na zimno jeszcze chmiel.
Mhm.
No i nam teraz wyszło z tej pierwszej warki, chyba wyszły 23 petajnery, nie?
Czyli 600, 700 litrów.
To ledwo na Wrocław.
No wczoraj w zupie zeszło 4 albo 5 na jeden wieczór, nie?
Podejrzewam, że jakąś atrakcyjną cenę mieliście, tak?
Nie.
Nie no, ale wiesz, to jest atrakcja, nie?
Nie no tak, no, start nowego browaru.
Nowy browar.
No, mój znaczy w połowie.
No właśnie. Nie kogoś tam nieznanego, tylko wiesz.
No, no.
Każdy chce spróbować, czy się da zhejtować, czy nie.
To jest ten czas, kiedy się mówi sprawdzam, nie?
Krytykować, no. Tak, no dlatego myśmy czekali do ostatniej chwili.
A następne piwa już uwarzone?
Staucik już leżakuje.
Jaki?
A kiedy w ogóle pierwsze warzenie było? We wrześniu czy w sierpniu jeszcze?
Taki zwykły. We wrześniu. Na początku, to jest z początku września warka.
We wrześniu.
No to dlatego ja się dziwię, że mówisz, że to tylko 4 tygodnie, bo jak się widzieliśmy na zlocie, to mówiłaś, że ono już...
No to myśmy tydzień wcześniej uwarzyli.
A zlot był wrzesień...
Czyli drugi weekend, a myśmy w pierwszy weekend to warzyli.
No tak, to faktycznie to jest miesiąc.
No i dlatego do ostatniej chwili nie wiedzieliśmy, czy coś z tego będzie, no bo ja już dawno przyjęłam takie założenie, że dopóki nie jest gotowe, to no nic nie mówię, bo jeszcze nie wiem, co się stanie po drodze, nie?
Trzeba zaczynać od ciemnych. W ciemnych piwach nie ma wad.
Znaczy nie, inaczej.
Znaczy...
Ciemne są wdzięczne. Ciemne są wdzięczne.
Dużo wybaczają.
Tak samo wędzone na przykład, nie?
O no. A w jasnym to wyjdzie ci wszystko.
No ten staucik, no ale co?
Nie no, tutaj nic nie wyszło takiego, nie? Jedynie do czego można się czepić to...
Znaczy, tak się zastanawiam, czy rozpuszczalnika trochę tutaj nie ma.
No ale co jeszcze?
Może, ale wiesz, tutaj do czego jakbym się miał czepić, jeżeli chodzi o styl, bo to ma być APA, no to bym się czepił do takiej bardzo drożdżowości dużej, nie?
Ale
Bo jest bardzo mętne i takie miękkie.
a kto ci powiedział, że to ma być APA? Gdzie w ogóle coś takiego przeczytałeś?
Nie, no to wy... Znaczy Zupa chyba napisała, że to jest APA.
Nie. Jasne piwo typu ale, chmielone na zimno. Dlaczego to od razu jest APA?
Jasne to pale.
Albo inaczej, bo chodzi o zastosowane odmiany chmielu z Amerykany, nie? Dlatego APA.
No tak, ale nigdzie nie jest, nigdzie nie jest napisane, że to ma być według wzorca tego stylu, nie? To jest po prostu jasny ale.
Dobra, jak na start naprawdę jest bardzo dobrze, nie ma siary, nie ma masła, także...
No właśnie, nie ma też DMS-u,
O, no.
No, także
katalizy nie ma, no ale no to w sumie też siara jest.
żelaza. <laughs>
No właśnie.
Także start bardzo udany.
No i teraz tylko trzeba będzie...
Będzie tylko lepiej, będzie tylko lepiej.
Teraz
Ale nie no, tak smakowało ci, dlatego ktoś takie robi.
Pozwólcie, że wam przerwię. Mam Black IPA z Nepomucena. Opowiedz coś o tym piwie. Ekstrakt, czyli lekkie.
14,5. Lekkie, chmielone na goryczkę czterema chmielami. Citra, Chinook, Mozaik, chyba Centennial i na aromat, na zimno Citra i Chinook.
Chinook. Fajny aromat, bardzo ładny, chmielowy. O, pachnie, no lekka kawa tam gdzieś w tle.
Ale Chinook się przebił niestety.
Czy ja lubię Chinooka?
Ale Citra jest fajniejsza. Bo labirynt był właśnie tylko
Kurde, kurde, no respekt. Ja powiedziałem, że czuć lekką kawę w aromacie, ale to smakuje jak jasne piwo. Naprawdę.
i tak taki,
Jest posmak troszkę kawowy.
bo trochę było ciemnych słodów.
Posmak jest lekko kawowy, ale generalnie smakuje jak jasne piwo. No to jest rzeczywiście Black IPA.
Trochę ciemnych było, a było przyciemnione
Z Sinamarem. Tak? A, no to tak to <laughs> można robić. Ciemne piwo, które smakuje jak jasne.
i jest jasna piana.
No nie aż taka bardzo jasna, ale ona jest kremowa.
Kremowa. Ale gdyby przyciemnić piwo ciemnymi słodami, to ta piana by nie była taka jasna.
Wpadająca w beż. Jakbyś to zrobił bez Sinamaru, to bym bił pokłony, nie?
Aha, a nie da rady.
<laughs> No nie wiem, może da.
Według mnie nie da rady.
No pewnie tak, pewnie nie da.
Bo w domu
A jakaś kara bez łuski? Karafa?
nie. Nawet w domu dawałem do filtracji i już przyciemniało.
Pianę czy jest aromat, smak?
Pianę przyciemniało.
O nie, to w ogóle jest inna kwestia, że ona nie jest biała, nie? Jak oni to robią na Guinnessie, że piwo ma białą pianę, nie?
O. I jak byłem w Amsterdamie w browarze, o, jak on się nazywał?
Królowa Zakonnica, nie pamiętam tej nazwy. I tam było ciemne piwo, ale pianę miało czarne piwo jak smoła, ale piana była idealnie bielutka. Idealnie.
Ja słyszałem kiedyś taką wersję, że jak używasz ciemnych słodów, to jest beżowa piana, a jak palonego jęczmienia to jest biała, ale robiłem z palonym jęczmieniem, też była beżowa.
Nie, no bo stouty się robiło przecież, dodawało i do...
No ale Guinness ma białą pianę.
Co oni tam robią?
Jaka tam idzie chemia. <laughs>
Ale tak,
No ale no piwo smakuje jak jasne.
tak.
Piwo smakuje, jest delikatna kawa, ale taka bardzo, bardzo delikatna, ale smakuje jak jasne.
No bo tam było z 20 kilo, było tylko na 400 kilo zasypu, 450 chyba kilo,
To nie czapka, tylko beret.
450 kilo zasypu głównego, było około 25 kilo może ciemnych słodów, tylko 20, 25, nie pamiętam.
No ale mówię, z Sinamarem to każdy może zrobić Black IPA.
Także mało. No ale po co on jest?
No po to, żeby zrobić czarne piwo bez dawania paloności. No ale wiesz, to jest tak jak zrobić gozę na kwasie mlekowym. Niby to samo.
To tak, no wiem, słyszałem.
Tak robią teraz. No. Ale bardzo dobre piwo, bardzo.